Pierwszym takim zwiastunem było, że jak szłam, to zaczęłam tak utykać na nogę. Ta prawa noga zaczęła mi tak latać trochę, tak dziwnie mi się szło. I to było tak w marcu 2019 roku, potem w lipcu, jak byliśmy na wakacjach, to mąż zauważył, że mówi do mnie, że ty tak dziwnie idziesz i utykasz. Lekarz dał, pani doktor ta pierwszego kontaktu dała mi skierowanie do neurologa. Neurolog dał skierowanie na rehabilitację i to tak zaczęło się dziać, że ta rehabilitacja nic nie pomogła. Potem dostałam skierowanie na badanie EMG i w tym badaniu EMG wynikło, że są jakieś uszkodzenia w nerwach. Okazało się, że to jest w tamtym czasie, że to jest polineuropatia, no i po jakimś tam czasie stwierdzono, że podadzą mi immunoglobuliny. Zaczęłam przyjmować te immunoglobuliny co miesiąc. Przez 7 takich wlewów miałam z immunoglobulin i niestety nie dało to żadnego efektu, więc tu z Płocka dano mi skierowanie do Warszawy, do szpitala. We wrześniu 2023 roku trafiłam na Banacha, no i tam zdiagnozowano u mnie SLA. Jak to przyjęłam? No, z początku płaczem. No, jakoś to sobie tam poukładałam. Najgorzej to przyjęła to moja rodzina, moja siostra, mama. No bo też słyszeli o tej chorobie i tak dla nich to było ciężko. Robiłam wszystko to, co do tej pory, natomiast mój mąż mówi: Basia, co chcesz jeszcze zobaczyć, gdzie chcesz jeszcze pojechać? Także teraz coraz więcej jeździmy, wyjeżdżamy, odpoczywamy, żeby się nacieszyć sobą. Dopiero po uzyskaniu wyników, bo badania genetyczne zrobiłam pod koniec października, wynik był w lutym, wykryto u mnie gen SOD1 i że kwalifikuje mnie do leczenia tofersenem. W lutym się dowiedziałam, że jest taki skuteczny lek. Po podaniu 10 dawek czuję, że ten lek działa, ponieważ mam więcej siły w rękach. W nogach jakby się zatrzymało, bo to jest tak ciężko powiedzieć, ale w ręce mam więcej siły, szczególnie w prawej. Że teraz czuję, że jak odkręcam butelkę, to mogę ją odkręcić, co w lutym tamtego roku było tak różnie. Wróciła chęć życia, większa chęć poznawania, zobaczenia, jak dzieci rosną, jak się rozwijają, jak radzą sobie w szkole. Mam dwie córki i też mam obawy, czy któraś po mnie nie odziedziczyła tego genu. Mam trójkę rodzeństwa, mam dwóch starszych braci i starszą siostrę. Jeden starszy brat postanowił się przebadać w tym kierunku i będzie miał badanie w sierpniu lub wrześniu tego roku. Siostra jest za granicą i udało jej się wcześniej zrobić to badanie, także wyniki będzie miała już w lutym, marcu tego roku. Jeden brat niestety nie chce się przebadać.